Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj wracamy do Tytusa. To jest fantastyczny czempion, który absolutnie rozkłada na łopatki przeróżnych bossów. Nie tylko Hydra, gdzie go już pokazywałem, nie tylko Clan Boss, ale także Chimera. Tutaj też spisuje się świetnie i właśnie zostałem poproszony o zrobienie przejęcia konta i zrobienia teamu z Tytusem na Chimerę. No i właśnie tego typu team dzisiaj zrobiłem i taki team Wam pokażę. Ten team, który Wam pokażę, no najlepiej będzie działać, jeżeli będziecie grać ręcznie, ale działa też na auto i ten wynik, który Wam dzisiaj pokażę, ta rozgrywka, którą właśnie Wam pokażę, to jest od początku do końca auto bez mojej ingerencji. No i team, który tutaj widzicie na ekranie, to jest taki, który zbudowałem. Oczywiście najlepsze połączenie to jest z Wixwellem i on tutaj w duecie z Tytusem robi robotę. Poza tym potrzebujemy kolejnych czempionów, którzy będą wydłużać czas trwania buffów, więc mamy Kriska i mamy Oelę. Dodatkowo mamy Lidię, która wrzuca Decrease Defense, Weaken, dodatkowo daje nam Strengthen i Increase Speed, dzięki czemu jesteśmy szybsi, otrzymujemy mniej obrażeń. No, na początek pokażę Wam może Team Setup, bo to jest ważne. I od razu możecie też zobaczyć staty, więc generalnie dla wszystkich poza Tytusa sugeruję zrobienie speedu. To jest oczywiście na Ultra Nightmare. Zrobienie speedu przynajmniej 300, 300 plus będzie tutaj bardzo, bardzo pożądane. Więc tak, Wixwell, widzicie staty, przyzwoite HP, duży defense. Tutaj on ma defense większy od Tytusa po to, żeby był celem ataków na formie lwa. Nie chcemy, żeby tutaj Tytus za bardzo oberwał. Więc mamy dużo HP, dużo defensu, dużo speedu. Zbudowanie Wixwella dobre jest wymagające, jeżeli chodzi o staty. Później mamy resistance, aczkolwiek Tutaj, jako że mamy OL, która daje nam Increase Resistance, to można by tutaj dać o 100 mniej tego Resistance i byłoby też ok. Accuracy 417. On ma Brimstone 5 gwiazdek, więc potrzebujemy Accuracy, więc no, fajnie by było mieć 470, ale jak zobaczycie, to tutaj też dawał radę. No więc tak, ustawienia na formie ostatecznej. Zaczynamy od A3, a potem priorytet na A2. Pozostałe formy wyglądają dokładnie tak samo, czyli priorytet na A2. Chcemy, żeby w pierwszej kolejności tutaj używał z tego skillu, gdzie atakuje wszystkich przeciwników, rzuca decrease attack, no i co najważniejsze, wydłuża czas trwania buffów i potem zwiększa shield, dzięki czemu nasz Titus będzie mógł coraz mocniej uderzać. I tutaj chcemy, żeby on jak najczęściej tego skillu używał. W związku z tym mamy na nim set reflex. Można by też dać na przykład 4 elementy Merciless i wtedy byłoby jeszcze lepiej. Więc tak on wygląda. Potem mamy Kriska. No jak widzicie, też powyżej 300 speedu, resistance 400, 500 accuracy. Krisk tutaj bardzo dobry jest, dlatego że poza wydłużeniem czasu trwania buffów, za każdym razem, jak zostanie zaatakowany, to wrzuca decrease attack i decrease defense na bossa. Duże HP, duży defense, szybki tak, to już zresztą omówiliśmy. Dobra, na formie tutaj zresztą na wszystkich dokładnie tak samo to wygląda. Nie chcemy używać A3, priorytet na A2. Więc tak wygląda Krisk. Jeżeli chodzi o sety, on tutaj nie ma żadnych wymagań. On, zresztą zobaczymy później dokładnie, nie ma tutaj reflex, nic takiego. Oela. Oela daje nam, jak już wspominałem, przyspiesza cały team, daje nam increase resistance, dzięki czemu troszkę niższy resistance możemy mieć u czempionów. Na A2 leczy nas o 30% swojego max HP i nie, ich HP i do tego wydłuża czas trwania buffów. Trzech takich czempionów potrzebujemy. No i mamy duże HP, duży defense, jest szybka, ona jest chyba najszybsza w teamie, 324 speedu, wysoki resistance i to tyle. I na wszystkich trzech formach ustawienie wygląda dokładnie tak samo. Przejdźmy do Litki. Ona jest też tutaj bardzo szybka, wysoki resistance, wysokie accuracy, no i oczywiście przeżywalność, HP i defense. I na wszystkich tutaj na tej formie tak startujemy od A1 to jest, A2, przepraszam, to jest priorytet na formie barana. Tutaj wyłączyłem A2 i A3. Nie chcę, żeby wrzucała Decrease Defense i Weaken, żebyśmy nie uderzali mocniej, bo tam obrażenia się odbijają. Chcę, żeby cały czas używała, wrzucała ten Fear. I tutaj ona nie ma blessingu, ale gdyby miała blessing, bardzo fajnie byłoby dać jej blessing, który daje szansę zmianę w słabszej wersji debuffu w tą lepszą. Więc to bym tutaj zalecał. Tutaj tak wygląda i na formie Viper chcemy od tej formy, żeby wrzucała block Active Skills, żeby zmuszać tą formę do używania A1. Więc tak wygląda Lidia. I na koniec Tytus. U niego wszędzie wyłączamy A3. Nie chcemy używać A3, chcemy, żeby jak najczęściej używał A2, bo tutaj są obrażenia. Poza formą barana, gdzie chcemy tylko A1, ponieważ tutaj no on używając A2 zabije się, popełni harakiri, więc tego nie chcemy. 2 też, no odbijanie tych obrażeń będzie niszczyć jego shielda. I jak widzicie, jak to wygląda. Nie mam tutaj u niego żadnego blessingu. Gdyby jeszcze miał blessing czterogwiazdkowy, pamiętajcie, nie warto dawać niższego niż czterogwiazdkowy, dlatego, że chcemy u niego mieć niskie HP. W związku z tym, że na A2, tak, tutaj atakuje jednego, jeżeli ma crit rate, shield na sobie, zawsze to jest atak krytyczny i zwiększamy obrażenia o wartość shieldu. I mnożnik tutaj jest o tyle ciekawy, że wartość tego shieldu, tam mogę tutaj to trochę uprościć, ale generalnie jest dzielona przez jego HP, więc im wyższe HP mu damy, tym mniejsze obrażenia te dodatkowe tutaj będą. Więc dopiero czterogwiazdkowy, gdzie zyskujemy crit damage, tam to warto mu taki blessing dać. Więc mamy dosyć niskie HP, wysoki defense, ma drugi najwyższy defense, pamiętajcie, chcemy mieć od Wixwella trochę mniejszy. Speed, ja mam tutaj 218, 220 jest ok. Testowałem go ze 180, też było ok. On nie powinien być zbyt szybki, żeby wydłużać cały czas trwania tych buffów, żeby mu nie wygasły. Crit rate, jak mówiłem, chcemy mieć bardzo niski, więc 41 tylko, bardzo duży crit damage. No i resistance.
Tutaj no, chcielibyśmy mieć taki, żeby rezystował. Mamy Increase Resistance ze strony UL, więc 357 jest tutaj ok. Accuracy nie ma znaczenia. I tutaj tak to wygląda w pozostałych formach. Więc tak ten team jest zbudowany, tak jest ustawiony. A teraz przejdźmy sobie do... Pokażę Wam generalnie na szybko, jakie mają staty ci ludzie. No dobra, mamy Wixwella, jak mówiłem, mamy set Reflex. Dodatkowo mamy tutaj troszkę Stone Skin, więcej HP dostał, z Pinpointu dostał dodatkowe staty. Tak wyglądają masterki. Dostał Brimstone, dzięki temu jeszcze zwiększymy obrażenia. Warto, żeby jeden champion miał Cruelty. Tutaj akurat ma Krisk, więc Brimstone wylądował u Wixwella. Taki mu dałem tutaj relikt. Idziemy dalej. Krisk, o nim wspomniałem, więc jak widzicie, tutaj mamy trochę protection, troszkę merciless, aczkolwiek tutaj nic mu to nie daje. Jak widzicie, tutaj jeszcze dużo można by zyskać w różnych miejscach dzięki ascendowaniu, więc ten team będzie jeszcze lepszy. Masterki wyglądają tak. On ma Cruelty i ma Golden Elixir. On to już taki miał, tego nie zmieniałem. Idziemy dalej. Lidia. Niestety nie ma tutaj żadnego blessingu. Idealnie byłoby dla niej dać 9 elementów feral, bo wtedy jeszcze zwiększałoby to obrażenia. Mamy trochę protection. Generalnie jest tutaj miszmasz. Chodziło o to, żeby zwiększyć jej staty. Tak wyglądają masterki. Niestety blessingu nie mamy. Gilded Pinion akurat taki miała. Tego nie zmieniałem. Teraz damy OL. OLA. Ona ma shield set, nie jest konieczny. Wcześniej próbowałem ten team bez Kriska z Elwą, ale to nie działało i wtedy potrzebowałem drugi set, shield set, więc do tego to było potrzebne. Tak wyglądają jej masterki. Nourish. Ok, akurat taki tutaj był. Aczkolwiek czy ona wrzuca tutaj, ok, do Continuous Heal, więcej leczenia z tego może być. Nie mamy żadnego reliktu. I kto jeszcze został? Tytus.
Oto i on. Merciless, tak żeby ignorować defense i ma szansę skrócenia cooldownów. Ze Slayer dostał troszkę statów. Tak wyglądają masterki tutaj do Faultless Defense, po to, żeby, tak to się nazywa? Tak, Flawless Execution, żeby dostał więcej crit damage. Blessingu niestety nie ma. Gdybym chciał mu dać, no to Heaven Cast, gdyby to był do pięciogwiazdkowego, a potem dałbym mu Crushing Rend, żeby więcej obrażeń zadawał. No i dostał Cat's Gaze, żeby więcej ignorować defensu. Jak widzicie tutaj jeszcze, no tutaj na przykład tylko defense jest, więc jeszcze można dużo więcej z niego wyciągnąć. Czy o kimś zapomniałem? Krisk był, Wixwell był, Tytus był, Uela była, wszyscy byli. Dobra, więc tak wygląda team, a teraz już przejdźmy do walki. Nie będziemy tutaj całej walki pokazywać, to już jest 45. tura, także troszkę walka już jest zaawansowana. O, akurat przechodzimy do formy lwa. Jak widzicie, dzięki największemu defensowi idzie na Wixwella. To jest troszkę zagrożenie, bo zdarzało się, jak testowałem, że zabił Wixwella, bo on ignoruje shield atakując. Nie pamiętam już teraz, czy na wszystkich skillach, czy na niektórych. W każdym razie zdarzało się przy testach, zdarzyło się, że Wixwell tutaj zginął, tak? Od razu mówię, ten team działa na auto, ale nie oznacza, że zawsze w 100% zadziała, ponieważ zawsze może być 3%, że nie rezystujemy, że się przeciwnikowi uda na przykład usunąć buffy. Najgorzej, jeżeli to się zdarzy na Tytusie, stracimy shield, wtedy warto, no jeżeli to jest początek, jakiś wcześniejszy etap walki, no to warto wtedy rozpocząć od nowa. Więc mamy rezysty. Właśnie tutaj może się zdarzyć, że Wixwell zginie, jeżeli nie da rady go podleczyć Oela, ale są duże szanse na to, że jednak na auto uda się dowieść to do końca. Oczywiście, jeżeli gracie ręcznie, wtedy macie większą kontrolę i zdecydowanie możecie większy wynik osiągnąć. Tutaj Krisk w tej rozgrywce na początku bardzo szybko stracił shielda, więc praktycznie całą walkę bez tego shielda przeżył. No on tutaj był już wypełniony, miał pasek buffów, więc tego shielda on się już po prostu nie zmieścił, bo inaczej Wixwell by na niego wrzucił.
Ale nie było to problemem, on tracił przez Ally Protection, tak tracił, jak widzicie tutaj, o, mocno oberwał, stracił buffy, dlatego tak mocno oberwał, ale mimo wszystko przeżył, więc z tymi statami nie było problemu z Kriskiem. Moglibyście, tutaj nie testowałem tego, ale można by dać, przez to, że on wrzuca na siebie Continuous Heal, spróbować jemu dać najwyższy defense, żeby wtedy lew jego atakował. Można tak przetestować. Jak widzieliście, dzięki wysokiemu resistance'owi, temu, że mamy increase resistance dodatkowo, forma tutaj żmii nie skradła nam buffów, nie wrzuciła na nas wielkich poisonów. Tak, tutaj chyba na dwóch czempionów po jednym poisonie tylko dostali, więc nie było to jakimkolwiek problemem. No tutaj ona też, gdyby na przykład Wixwellowi skradła buffy, bylibyśmy w dużym problemie. Tu można od razu zresetować tą walkę, no bo dostając te wszystkie buffy i jeszcze kontratak, no nie skończyłoby się to dobrze. Ale jak widzicie, tutaj trzech czempionów nie straciło shielda od początku. Ten shield jest u nich bardzo, bardzo duży. Najważniejsze oczywiście, żeby to było na Tytusie. O, teraz prawie 10 milionów zadał obrażeń, nie było weaken. Był decrease defense, jak jest weaken, to jeszcze więcej tych obrażeń zadamy. No akurat tutaj w złym momencie został wrzucony, użyty A2, bo akurat się forma zmieniła. No i tu już będzie końcówka walki, 226 w tym momencie mamy milionów. Tutaj Wixwella, czy Wixwella, Tytusa można jeszcze lepiej zbudować, jeżeli przede wszystkim dostanie czterogwiazdkowy blessing. Jeżeli ascendowanie tutaj się zmieni, dostanie crit damage na przykład z amuletu, jeszcze więcej go będzie miał, będzie jeszcze mocniej uderzał. W tym momencie 13 milionów obrażeń zadał. No nie jest to niestety super team na robienie tutaj tych prób. Jak widzicie, tylko 3 zostały zrobione. No i zaraz będzie koniec, 240 milionów. I czy jeszcze uda się? Nie, nie uda się jeszcze jednego uderzenia wcisnąć. Także zakończyło się to na 240 milionach. Tytus z tego zrobił 227. W tej walce, jak widzicie, jeszcze nie miał Wixwell, nie miał Brimstone, więc te obrażenia, gdyby miał Brimstone, jeszcze byłyby na pewno wyższe.
Nie wiem, może 250 milionów, 245, no w tym przedziale byśmy mieli z tego Brimstone. No więc taki team mam dzisiaj dla Was. Mam nadzieję, że coś podobnego możecie zbudować. Kogo można tutaj zastąpić? Titusa, Wixwella? No nie, oni muszą być. Jeżeli nie macie OLI, możecie na przykład Lady Mikage tutaj wrzucić. Tylko wtedy pamiętajcie, że musicie te 450 rezystansu mieć na wszystkich, bo nie będziecie mogli skorzystać z jej Increase Resistance. Za Lidię tutaj możecie wrzucić kogoś innego, kto będzie wrzucał bardziej weaken, bo jeżeli macie Kriska, no to wtedy ten Decrease Defense często na bossie będzie, więc wtedy możecie wrzucić kogoś innego, kto wrzuci wam Weaken. Fajnie by było, gdyby dawał wam jeszcze Increase Speed po to, żeby przyspieszać cały team. No bo tutaj im więcej tur będziecie mieć, im szybsi jesteście, tym więcej obrażeń zadacie. No dobra, z mojej strony na dzisiaj to tyle. Mówi do Was Samael. Cześć!